Moje pierwsze ruskie i pierogi z mięsem powstały w wyniku wczorajszego rosołu, więc troszkę taki przymus, no, że Matylcia nie lubi z mięsem, to poprosiła o ruskie, więc jeszcze powstał otóż ten farsz. Stoimy na kotwicowisku bardzo ładnym w dwie takie łódeczki tutaj, a no miała być ta jeszcze jedna łódeczka, ale niestety z racji tego, że zawrócili, nie dotarli, już nie zdążyli, to jest troszkę za daleko. Wstaje słoneczko już. No to w lewo już. Właśnie przepływamy pomiędzy rafami. Trochę nam tutaj słońce świeci. Zostawiamy hiszpańską załogę za nami. Mamy nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Są bardzo, bardzo sympatyczni. Czarne chmury.
Blisko! Bardzo blisko.
Znaczy tutaj o, tak o.
O! O matko! A czemu ty jesteś tak blisko nas? Nie!
Bo jeszcze bliżej, bo ja go słyszałem najpierw.
O, tam!
On mi zasłaniał ten.
Dawaj jeszcze
Usłyszałem go najpierw. Ja patrzę.
Co ty?
No bo tu gdzieś był obok.
Witamy się dzisiaj z Banda Sea przy zachodzie słońca. Jesteśmy już w drodze na kolejne wyspy. Przed nami 150 mil, dlatego czeka nas nocka w dniu dzisiejszym. No ale nie ma tutaj dużego ruchu, więc jakby jesteśmy o to spokojni. <laughs> Natomiast niedawno wyskoczył nam wieloryb koło burty. Więc zobaczcie, żagielki są malutkie, prędkość jest zniwelowana, pewnie jeszcze ją zmniejszymy na noc, tak żeby bezpiecznie sobie do celu truptać. Za nami tydzień w miejscowości Tual, wypełniony chyba trochę stresującym okresem robienia checkingu. Pierwszy raz podczas naszej podróży spotkaliśmy się z takimi dużymi trudnościami i co skutkowało dużymi opóźnieniami, no i wieloma stresującymi sytuacjami. Jedną z nich, najbardziej chyba stresującą, było zrobienie checkingu w biurze imigracji.
Długo nas przetrzymywano, nawiązywaliśmy kontakt z ambasadą w Dżakarcie. Finał finałów był taki, że przymuszono nas do zatrudnienia agenta. Dostaliśmy dokumenty, checking zrobiony, kasa poszła, 2,5 miliona nas to kosztowało tych rupii indonezyjskich, po czym wypłynęliśmy z tego Tual z wielką już chęcią, bo już byliśmy troszkę zmęczeni tym miejscem i natarczywością tych ludzi wokół. Po czym jedna z agentek, którą tam poznaliśmy, która zaczęła toczyć wojnę właśnie z tym Steve'em, no bo jej jakby nie pozwolono wykonywać czynności pracy agenta. Została zblokowana przez tą biuro imigracji i nie pozwalają jej, mają coś na pieńku, nie wiem, ona twierdzi, że ona po prostu nie chce płacić kasy pod stołem. Nie wiem, ja mówię, ja w to nie wnikam, nie chcę się bawić w te wojenki, ale mam wrażenie, że ona nas wkręciła trochę w tą wojnę, nas jeszcze jedną załogę Szwedów i po prostu napisała do mnie informację, czy jestem pewna, czy mam wszystkie dokumenty wydane z biura kwarantanny. A wiedziałam, że w biurze w kwarantannie jest jej koleżanka, bo ta koleżanka koniecznie namawiała, żebyśmy z tą Ingrid nawiązywali współpracę. Finał finałów był taki, że okazało się, że nie mamy wszystkich dokumentów. Podobno ten nasz agent to jest, my jesteśmy jego pierwszą łódką, którą on robił, więc on nie wiedział, jakie dokumenty konkretnie mają być. Takie jest tłumaczenie. On mi się do tego konkretnie nie przyznał. Powiedział, bo ja mu powiedziałam, że ja nie zawrócę, bo my wypłynęliśmy, ja nie będę płynęła pod wiatr z powrotem. On pracując z łódkami musi wiedzieć, że łódka to nie samolot, a oni muszą wymyśleć, w jaki sposób i dlaczego oni mi tego dokumentu nie dali i oni muszą mi go jakoś dostarczyć. O poranku witamy się z Banda Neira. Dopływamy. Jest dosyć silny wiatr, dosyć spora fala, ale już zaraz tutaj za tym przejściem pomiędzy dwoma wyspami powinniśmy się ładnie osłonić i ładnie wejść sobie do miasteczka. Wszędzie jest narąbane tego badziewia w wodzie. No, badziewia, Boże, świeci, no. Przecież to jest ich główne źródło utrzymania.
Przy dosyć porywistym wietrze docieramy do miejsca. Jest całkiem sporo łódek jeszcze. Zapewne są to łódki z raili.
O dobra, to wulkan musi być. Widzisz to? Czarna taka skała.
Tak, wygląda jak skała wulkaniczna.
Na 100%, zobacz, jest ścieżka, gdzie lawa szła.
Wraz z przybyciem do Indonezji rozpoczęliśmy znowu rozdział, nowy rozdział, właściwy rozdział. Znowu siedzimy i moczymy się w wodzie. Od Nowej Zelandii właściwie to były sporadyczne momenty, kiedy wchodziliśmy, pozwalaliśmy sobie na wchodzenie do wody. Ojejku, po nocnym pasażu to jestem tak wykończona, ale wyskoczyliśmy tutaj z sąsiadami z łódki na kolacyjkę do pobliskiej restauracji i naprawdę była taka całkiem sympatyczna. A tutaj jest takie miejsce, w którym można sobie pooglądać i zapewne zakupić biżuterię z pobliskiej farmy pereł. Okej, moi drodzy, zaczynamy przygodę w Banda Neira. Donna została tam, a my dzisiaj ambitnie zamierzamy wspiąć się na ten wulkan, a który jest przykryty chmurami, <laughs> więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A wychodzimy przy takiej farmie rybnej. Mnóstwo ryb. Zerknijcie. Przed chwilą pan wyskoczył z wody i wyjął takiego wielkiego ryba.
You money.
O, wow!
You today no breakfast, tomorrow.
Docieramy do takiego małego miasteczka. Kilka chałupek. Hi! A. Boże, zobaczcie, jaki ze mnie rak nieborak. Pierwszy przystanek, jestem cała mokra, czerwona. I myślałam autentycznie, że nie dam rady. Coś niesamowitego po prostu. Tak mi serce waliło. Jestem absolutnie zerowej kondycji. Ścieżka wiedzie przez busz do góry. Półtorej godziny wspinaczki za nami. Właśnie spotkaliśmy ludzików, którzy schodzą z góry i powiedzieli, że to jeszcze około półtorej godziny. A raz zrobiła się naprawdę stromo, musimy się podtrzymywać przez drzewa. Jestem oczywiście ostatnia. Mało widać, ale tak tu jest stromo. Ten odcinek był krytyczny. Już myślałam, że się poddam. Ale Maciej mnie wciągnął kawałek do góry.
Przeciskamy się przez takie ścieżynki. Docieramy na szczyt wulkanu. A tam nasza Donna. Jest i krater. Osobiście mam to w nosie. Jestem wykończona. I już nigdzie się stąd nie ruszę. Trudno, że piździ gwizdzi. Muszę złapać oddech. Na początku myślałam, że to po prostu chmury tutaj tak się krążą, ale nie, to po prostu ciepło z ziemi tutaj się wydobywa i normalnie czuć takie gorąco i smród z tego wulkanu. Docieramy na szczyt wulkanu i taki mamy widok, że nic nie widać. <laughs> Ale mamy za to zdjęcie. Bardzo gorące są te kamienie. Mają ponad 40-45. It's like sauna. Przy próbie wyjęcia telefonu właśnie upadłam na dupsko po raz siódmy. Schodzenie wcale nie jest łatwiejsze niż wchodzenie, no ale jakoś trochę może mniej wyczerpujące, oprócz tego, że jestem absolutnie wyczerpana. To i tak uważam, że było warto i bardzo fajna wyprawa w górę. Chyba góra liczy 680 metrów, więc całkiem niewiele, ale jest jakaś taka, nie wiem, megaśnie stroma. Więc <laughs> urąbaliśmy się, jak dawno tego nie robiliśmy. Jesteśmy na dole. Tutaj się zaczyna ścieżynka i kończy w tym samym miejscu.
Co ty robisz? Co zrobisz?
Marcin chcę marchewę.
Jesteśmy w hotelu, w którym stoimy, znaczy stoimy, bo rzuciliśmy kotwicę, ale rufę przyczepiliśmy do pobliskich drzew.
Ale dobre ziemniaki.
No i zacumowaliśmy i ponieważ
Zacumowaliśmy.
Do przodu, Justynie, tak.
koszt postoju tutaj kosztuje 100 tysięcy rupii dziennie, ale jest opcja wymiany tych rupii na jedzonko czy tam picie w restauracji, więc właśnie korzystamy i wymieniamy te nasze vouchery, które
Do przodu babci. Kurwa, miała taki dobry makaron.
Jedna z lepszych zup, jakie jadłam dosłownie przez ten rok.
dostaliśmy na zupki. No dobra, próbujemy zupka chicken soup.
A jaka była najlepsza?
I Marcelek mówi, że bardzo smaczne. No bo faktycznie oni tutaj to mają wszystko takie naturalne kurczory i wszystko. Jest bardzo naturalne i świeże. I smak. Dzieciaki zamówiły sobie naleśniczki.
Nie lubię.
Nie, będziesz miała burgera.
Wyjazd Kowieskich na rafę.
Oż ty!
Ale zjadł od razu.
Po dzisiejszym nurkowaniu sobie spożywamy lunchek w takim fajnym miejscu, z takim przepięknym ogrodem. Idziemy robić zakupy, bo jutro wypływamy już dalej, w dalszą drogę. Dzieciaki zostały jeszcze na obiadku, a my postanowiliśmy wykorzystać chwilkę i wyskoczyć tutaj na miasteczko, zobaczyć sobie ten fort, ale okropnie się rozpadało i chyba nic z tego nie będzie. Tak się trochę lubimy zgubić w tych nowych miejscach. Tutaj taki fajny domek za mną jest. Generalnie bardzo, bardzo przemiłe to miejsce, ta Banda Neira i fajnie, że się tutaj zatrzymaliśmy dzisiaj z sąsiadami z AliCat. Popłynęliśmy na rafę. Nasz pierwszy snorkeling chyba od Fidżi. Dawno, dawno nie nurkowaliśmy, nawet nie mogliśmy znaleźć, odkryć tych naszych masek, więc nam sąsiedzi pożyczyli, ale przepiękna, przepiękna rafa koralowa. Czego pan tu szukasz? Och, jak on uwielbia takie klimaty.
No, zajmuję się elektroniką, wiesz, naprawdę to no.
Tak?
I tego no, no ma to czasami dodatkowo tego
Wyczuwasz profesjonalizm? Ale to co, myślisz, że ten Nintendo chłopakom naprawisz?
to mówi, żeby tam iść, tam super nie?
Tam mamy iść. Bistro. Tu ludzie sobie mieszkają. Przy domowych ogródkach rosną papaje. Dzisiaj dostaliśmy papaję od Mr. Mana. Przywiózł nam.
Tak wygląda ośrodek wojska Komando Foki na wyspie Banda Neira. Drodzy Państwo, na co ja tutaj trafiłam?
To co za suknię ślubne, co?
A tu taki suknie jak
No.
Talala.
Pani tego trzyma troszkę, bo to.
Mąż twierdzi, że to solidna fortyfikacja. Pewnie ze 300 lat ma już. A więc to cudo zostało zbudowane przez Holendrów. Na początku była to mała fortyfikacja w 1611 roku, ale cały czas tutejsze plemię Banda atakowało go nieustannie. Po czym w 1660 do 78 roku powstała owa konstrukcja, podbita 200 lat później przez Brytyjczyków. O proszę. O proszę. Taki widoczek.
O, jak tutaj ciężko będzie wejść. To jest pionowo w górę. No to muszę się rozłączyć. Schować telefon do kieszeni, na górze coś nakręcę. Jestem na górze. Martyna chciała tu iść pewnie ze względu, że może wyczytała, że tu jest taka dziura, żeby wejść. Ja tu ledwo przeszedłem. Ja jestem może za duży na takie chodzenie. No ale tam gdzieś jest nasza łódka.